Elo, mam dla was ważny komunikat, mianowicie to, że dziś jest moja pierwsza rocznica machinimy, z czego się cieszę. Dlatego opowiem wam moją historię. Wszystko zaczęło się rok temu, gdy mój kolega przesłał mi na GG filmik z Gothica, więc wszedłem na YouTube i zacząłem oglądać. Spodobał mi się, postanowiłem założyć konto i tak zrobiłem. Powstał Beziro Nazary 12, który dziś nie istnieje. Wtedy dałem tylko jeden komentarz do filmiku angielskiego, ale że nie miałem co robić dalej, oglądałem filmy. Zobaczyłem kilka ciekawszych, na przykład ostatniego Wiedźmina Gothica i Oblężenie Elveriosa. I tak oglądałem filmy aż do 30 stycznia tego roku. Założyłem Sfichta 753. Mój pierwszy film Nieprzyjemne polowanie wypadł nieźle. Potem dostałem pierwszego soba i nadszedł dzień, kiedy wymyśliłem mój pierwszy serial Poważne blizny. Dało mi niewielką sławę. Dzięki niemu dołączyłem do pierwszego studia SFN i tak robiłem kolejne odcinki i filmy, aż do zmiany SFN na JCS. Wtedy powstała moja pierwsza komedia. Powoli pnęłem się w Goe. 27 kwietnia dołączyłem do WCS. Wtedy również powstał mój nowy pomysł na serial Przeznaczenie Wiedźmina. Wpadłem na pomysł na niego dzięki ostatniemu życzeniu Tomosa 158. Następnie uzyskałem 50 widzów. Kolejny sukces w mojej karierze było przejście przez eliminację w Oscarach 2. I kolejny pomysł na film mi wpadł. Mianowicie było to Powstanie. No i to, o czym każdy reżyser marzy, 100 widzów. Teraz dalej robię filmy i jestem z siebie dumny. Pozdro dla moich kumpli. Nara. Och, bym zapomniał. Ważnym wydarzeniem było również dołączenie do DWS.